Czasem po prostu wiecie, jak coś się potoczy. Kiedy pół roku temu pojawił się pierwszy teaser filmu Minecraft, nie było lekko. Jason Momoa z głupawą grzywką, Jack Black grający po raz enty tę samą postać, ewidentnie, zresztą nijak nie wyglądający jak Steve, czyli ikona gry Minecraft, ogólny vibe podróbki Jumanji, wymuszony antyhumor. Fani gry i w zasadzie wszyscy inni nie mieli w komentarzach pod tym teaserem odrobiny litości. Każdy zastanawiał się na głos, po co? I każdy wiedział, bo to kolejny korporacyjny skok na kasę polegający na wyciskaniu ile tylko się da ze znanej własności intelektualnej, przenosząc ją na inne medium. Film właśnie wszedł do kin, na starcie dostał 51% na Rotten Tomatoes od krytyków, zatem nie został przywitany entuzjastycznie. A ja idąc do kina wiedziałem, czego się spodziewać. No, wiedziałem, że dostanę dokładnie to, czego oczekuję. <laughs> I że to będzie recenzja, w której podobnie jak ostatnio robiąc recenzję Electric State od Netflixa, wystawię ręce w górę i powiem czemu? I wiecie co? Myliłem się. Byłem jednym z miliona, który nie wierzył w ten film, bo nie miał podstaw w niego wierzyć. I teraz biję się w pierś. Przepraszam. Przepraszam Minecraft. Nie, nie, nie. Przepraszam Minecraft The Movie. To jest moja bezspoilerowa recenzja, w której powiem wam, że warto iść do kina na ten film. Zaskoczę was, myślę, więcej niż raz. Tak jak mnie ten film zaskoczył. Posłuchajcie. Minecrafta obawiałem się dlatego, że po pierwsze wygląda on jak zlepek lepszych filmów z Jumanji na czele i po drugie, bo byłem bardzo rozczarowany filmem Super Mario Bros. Sprzed 2 lat, który był dla mnie rażąco przesłodzony i jednocześnie cyniczny. Tak powiedziałem to. Był dla mnie ostentacyjnie cynicznym filmem od Nintendo, bo to był zlepek wszelkich IP Nintendo, jak Super Mario Kart, Donkey Kong i to wszystko gdzieś zostało zlepione w tym jednym filmie w taki sposób, jakby twórcy, czy producenci właściwie, a nie reżyser, chcieli za wszelką cenę zbombardować nas jak największą ilością skojarzeń, charakterystycznych elementów, asetów, które możemy kojarzyć z grami Nintendo. To nie było przyjemne, to nie było urocze, to nie było bajkowe, to było nieszczere, to było cyniczne, to było korporacyjne, kojarzyło się po prostu z bombardowaniem nas kolejnymi bodźcami, kolejnymi impulsami na zasadzie hej, też mamy taką grę. No więc już teraz mogę wam powiedzieć zupełnie szczerze, patrząc na Minecrafta, że to jest to, czego oczekiwałem od filmu Super Mario Bros. Zacznijmy od bohaterów, którzy poza samym światem Minecrafta są naprawdę bohaterami tej historii, a nie jakimiś asetami wyjętymi z gry. Jest młode rodzeństwo, Henry i Natalie, którzy niedawno zostali sierotami i przeprowadzili się do nowego miasteczka. Henry to jest taki sympatyczny, utalentowany nerd o niskim poczuciu własnej wartości, a jego siostra Natalie jest z kolei Na ich drodze pojawia się Dawn, grana przez Danielle Brooks, oraz niejaki Garrett, grany przez Jasona Momoę. Jak lubię sobie mówić, gracz roku 1989, upadły już dawno mistrz i gwiazda gier arcade. No, taki nastolatek uwięziony w ciele prawie 50-latka, który nie może pogodzić się z tym, że jego chwała i krótka sława już dawno przeminęła. No i tu muszę zaznaczyć, że Jason Momoa, grający wspomnianego Garreta, czy też jak uroczo nim mówi Jack Black w filmie Gargar, <laughs> co kojarzy mi się w ogóle z Jar Jar Binksem, ale nieważne, jest absolutnym MVP tego filmu. Znaczy, widziałem pierwszy teaser, widziałem potem zwiastuny, widziałem tą głupią grzywkę, tą kurtkę, Jason Momoa z tym <laughs> brzucholem popieprzający, bo taki fajny brzusio mu się zrobił. No, kompletnie mnie nie przekonywał, a on kradnie ten film. On ma najwięcej serca, on wnosi najwięcej humoru, on jest przeuroczy. Widać, że ma pomysł na tę postać, jest fantastyczny. Kradnie każdą scenę, gra przeciw swojemu typowi Momoa, jest arcycringe'owy, ale w taki sposób, że każdy, kto zauważy ten cringe i powie na zasadzie nie, Vaya con Dios to nie znaczy trzymaj się brachu, on kurwa idzie w zaparte. Znaczy on nie ustępuje o krok, to jest gościu, który, znaczy widzisz, że on nie ma racji i on wie, że nie ma racji, ale będzie szedł w zaparte. Cokolwiek by to nie kosztowało go, pójdzie po trupach, byleby tylko nie przyznać się, że nie jest cool. No więc Jason Momoa wprowadza masę humoru, szczególnie w połączeniu z Jackiem Blackiem, z którym ma kapitalną chemię. No i właśnie to jest piąty bohater, Steve, architekt nadziemia w świecie Minecrafta, Jack Black. No, Jack Black ewidentnie kocha takie role i on chyba postawił sobie za cel zaliczać wszystkie adaptacje gier, jakie mogą być. No, mieliśmy go w Borderlands, gdzie grał Claptrapa, fatalnym Borderlands zaznaczmy. Mieliśmy go przecież w Super Mario Bros. Jako Bowsera, gdzie fantastycznie wypadł głosowo, był jednym z najjaśniejszych punktów tego filmu. Jumanji, dwie części już, no, cokolwiek nie powstanie growego, tam musi się pojawić Jack Black. I tutaj odnajduje się jak ryba w wodzie, w sensie on, nie wiem, wizualnie nie pasuje do tego Steve'a, który jest często na okładce Minecrafta, ale on rozumie Minecrafta i on rozumie, że to jest adaptacja growa, czy też zabawa medium growym przeniesionym na inne medium i potrafi w jakiś sposób kanalizować tą energię, która kojarzy się z grami, z radością i z kreatywnością, czyli tym, co w Minecrafcie jest najważniejsze. No i on ewidentnie, jak już powiedziałem, kocha takie role. On biega z tym, kurwa, coraz większym brzuchem, długimi włosami, wielką brodą, wykonuje te, kurwa, swoje ciosy karate żałosne, ale w ogóle się przy tym nie poci, śpiewa, zadowolony, wchodzi na falset. Zabrzmiałem jak konający Scanlan z serialu Legend of Vox Machina, który jest bardem, dlatego zrobię to jeszcze raz. Scanlan!
I wiecie co, to odniesienie do legendy Vox Machiny, którą bardzo polecam, jest na miejscu, bo jak oni już w piątkę tworzą tą swoją fantastyczną kompanię wesołych ziomeczków, to naprawdę troszeczkę się kojarzy to z taką drużyną RPG. Kojarzy się to właśnie z takim bardzo fun movie, gdzie chemia i relacje między tymi bohaterami są bardzo ważne i to one tworzą emocje, uczucia, które są autentyczne, ale serce tego filmu przede wszystkim. Serce! Jak już powiedziałem, ten film, gdyby stał tylko i wyłącznie na świecie Minecrafta i na tych asetach wyjętych z gier, to by się nie bronił. To nie różniłby się bardzo od Super Mario Bros., które gdzieś tam bardzo szybko traciło tą relację między dwójką braci, a zasypywało nas kolejnymi, kolejnymi postaciami, asetami. Tutaj ta piątka postaci rzeczywiście wchodzi ze sobą w bardzo fajne interakcje. Każdy z nich jest uroczą postacią, te interakcje nie są wymuszone, emocje są dziecięce, są radosne, a przekaz jest dość jasny, bo każdy, kto myśli, że jest przegrywem, wcale nie musi nim być, bo ma jakiś talent, a przede wszystkim ma przyjaciół. Ja wiem, to nie jest specjalnie odkrywcze, ale jest to urocze i ponad wszystko jest ponadczasowe. Więc sprawdza się to w Minecrafcie. I relacje między trójką facetów, tym młodym Henrym, Steve'em i Garrettem, czyli Blackiem i Momą, naprawdę wypadają znakomicie. Pomimo że rzeczywiście no Jack Black już gra tak wykręconą i podkręconą wersję siebie do 120%, przerysowaną, że ja momentami przy tych wszystkich jego minach i tych wszystkich jego charakterystycznych słowach miałem wrażenie, że za moment wyjdzie z niego po prostu mniejsza wersja Jacka Blacka i stanie obok niego i powie: gościu, przestań. No ale taki jest Jack Black i dali mu wolną rękę, ja rozumiem dlaczego. To się sprawdza, ale nie wszystkim musi przypasować. Uważam, że w kilku momentach po prostu przeginał, natomiast właśnie ta relacja między trójką bohaterów, Henry, Garrett grany przez Jasona Momoa i Steve grany przez Jacka Blacka, fantastycznie się uzupełnia. Naprawdę relacja między tą trójką jest centralnym punktem emocjonalnym tego filmu. Trochę słabiej ze znacznie mniej zarysowanymi postaciami Dawn i Natalie, na które twórcy chyba nie mieli za bardzo pomysłu, a jako że film jest krótki, bo trwa 100 minut, spokojnie można było dodać z 10 minut więcej właśnie tych żeńskich wątków, bo dysproporcja jest ewidentna. Niemniej kiedy ta piątka jest razem, to dzieje się magia. I zaznaczę też, że poza tą piątką jest jeszcze Jennifer Coolidge, którą możecie kojarzyć z White Lotus, przecież ona dostała za Białego Lotosa tam nagrodę Emmy. Przeżywa poniekąd renesans aktorski, bo to jest bardzo fajna postać, bardzo fajna aktorka, niezwykła osobowość. No więc powiem jedną rzecz, która jest niezwykle istotna. Idźcie do kina tylko po to, żeby poznać wątek Jennifer Coolidge. Ona ma bardzo krótkie fragmenty, wplecione w ogół tej historii pięciu naszych bohaterów. I ona jest rozwiedzioną dyrektorką miejscowej szkoły. Nic więcej nie zdradzę, co ją spotyka, ale sceny z nią sprawiały, że chociaż ja byłem w kinie, gdzie były same dzieci, to ja ryłem w niebogłos, ja nie mogłem się, kurwa, powstrzymać. To jej wątek jest absolutnym złotem, a scena, która leci w momencie, kiedy pojawiają się napisy końcowe, wynosi to do potęgi trzeciej. Znaczy, to jest po prostu, to jest geniusz. Znaczy, to jest znakomity sketch, który został umieszczony w filmie dla dzieci, z którego żadne dziecko się nie będzie śmiało. Bo żadne dziecko tego nie zrozumie. I wiecie co? I bardzo dobrze. W ogóle humor w tym filmie zaskakująco dobrze działa, nie? Jak oglądałem ten teaser i tamto You're such a toolbag.
Such a tool bag.
Myślałem, Jezus Maria, to będzie antyhumor, to będzie strasznie nieśmieszne. No okazuje się, że Momoa i Black tworzą zajebisty bromance i jak wejdzie scena, w której Jack Black krzyczy do Jasona Momoy, musimy zrobić męską kanapkę. To jest w języku angielskim full man sandwich i krzyczy, ale ciaśniej, ciaśniej musimy. No naprawdę, znaczy wyjdź z kina i już nigdy do niego nie wracaj, jeżeli się na tym nie zaśmiejesz. Scena pod koniec, też również nie zdradzając, ale z ukrytym sztyletem i tak zwanym sneak attack, który sprowadza się do sneak attack. Jest naprawdę, naprawdę wyborny. Naprawdę byłem zaskoczony. Kompletnie się nie spodziewałem po tym filmie, tak jak wielu rzeczy, o których mówię w tej recenzji, ale z pewnością nie spodziewałem się, że będę dorosłym człowiekiem, który będzie tam siedział i będzie się śmiał. I to głośno się będzie śmiał. No więc bohaterowie mają serducho i są cholernie uroczy. Humor działa. Człowiek się po prostu cieszy, kiedy to ogląda. A ja nie powiedziałem nawet o tym, co dla wielu będzie najważniejsze. Czyli samo ukazanie świata gry, jakim jest Minecraft. I jasna cholera, ten film jest prześliczny. A to nie macie pojęcia nawet jak bardzo. W sensie, ja nie przypominam sobie, kiedy ostatnio widziałem tak doskonałe połączenie formatu live action z aktorami z animacją. Ale to takiego połączenia, że ja nie widzę tam nuty fałszu. Aż się polałem z wrażenia. Tła i obiekty wygenerowane komputerowo są przede wszystkim pomysłowe, nie tylko piękne i dopracowane. Rekwizyty, te fizyczne rekwizyty, jak miecze, czy kostki, czy kostiumy są obłędne. To wszystko tak wspaniale się ze sobą zlewa i łączy w całość, że naprawdę aż momentami chcesz, żeby tak wyglądała sama gra, żeby <laughs> oni zrobili lepszy silnik dla gry Minecraft i żeby to wszystko mogło tak tam wyglądać. Nic nie zgrzyta, ani gdy pojawiają się zabawne pigliny, czy zombie, czy mieszkańcy nadziemia, czy alpaki, czy kultowe creepery. Wszystko to jest po prostu plastyczne, jest przekonujące, jest doskonale wkomponowane w ten świat, a ten świat naprawdę zaprasza cię do tego, żeby do niego wejść razem z bohaterami i cieszyć się, bo to jest tak pogodny film, tak uroczy. Cały czas powtarzam to uroczy, ale może po prostu potrzebujemy takich filmów, niecynicznych, uroczych, autentycznych i ma się cały czas rzeczywiście takie poczucie, że ten film zrobili ludzie, którzy kochają Minecrafta i generalnie kochają gry i kochają robić filmy, bo on składa właśnie grze hołd w najpiękniejszy możliwy sposób, po prostu rozumiejąc, co jest w nim najważniejsze. Nie tylko estetyka, ale kreatywność. I film ewidentnie o tą kreatywność jest oparty, to znaczy i bohaterowie, którzy czują się przegrywami, centralna postać, jaką jest młody Henry, który jest nerdem, ale jest bardzo kreatywnym nerdem, trafia do świata i znajduje ludzi, którzy wspierają jego kreatywność i to, żeby coś tworzył, żeby pokazał także w świecie rzeczywistym, że może zrobić coś więcej, co też rzutuje potem na jednego z kluczowych bohaterów, który stwierdza, okej, Minecraft to tylko punkt wyjścia do tego, żebym robił fajne rzeczy w życiu, co jest też przekazem tego filmu i ten przekaz ponownie odkrywczy nie jest, Ale jest bardzo ponadczasowy. Ale też każda scena akcji z wykorzystaniem mechanik Minecrafta jest pomysłowa, każdy element fabularny, jak na przykład jakiś przedmiot czy wzmianka, odgrywa później rolę, znaczy nie jest wprowadzany przypadkiem. Twórcy ciągle mają jakiś oryginalny pomysł na to, co kto może zrobić w danym momencie i wykorzystują to do maksimum, bo przypominam, że w zaledwie 100 minutach. I wiecie co? Gdybym miał wskazać jeden film, z którym minecraft ma wiele wspólnego, nie licząc już przywoływanego Jumanji, bo z Jumanji naprawdę wiele go łączy, nawet więcej niż tylko postać Jacka Blacka i samo założenie, że trafia się do gry, to powiedziałbym, że jest to Dungeons and Dragons Honor Złodzieja. Jasne, ten obraz nie jest aż tak dobry jak Dungeons and Dragons, nie jest aż tak inteligentny, nie jest aż tak zabawny, odkrywczy, ale jest mu zdecydowanie blisko do Minecrafta, czy Minecraftowi jest blisko właśnie do filmu Dungeons and Dragons. Bo ta kompania wydaje się właśnie być taką kompanią misfits, niedopasowanych do siebie postaci, trochę przegrywów, którzy muszą nauczyć się ze sobą współpracować i poniekąd zaczynają tworzyć grę RPG. Ci bohaterowie też są świetnie napisani i widać, że aktorzy dobrze się bawią ich grając. Jest dużo dobrego humoru, jest masa świeżych pomysłów, bardzo fajne, kreatywne rozwiązanie, jeżeli chodzi o sceny akcji. A ponad wszystko po prostu czuć tą miłość do materiału źródłowego, czuć miłość do gry i gier jako takich, jako medium. Na samym początku powiedziałem, że minecraft jest tym, czym chciałem, żeby było właśnie Super Mario Bros. Film. I tak właśnie jest, a wiecie dlaczego? Bo minecraft w przeciwieństwie, jak dla mnie, do Mario, jest na pierwszym miejscu klasycznym amerykańskim kinem familijnym, a nie korporacyjnym produktem, nawet jeżeli jest oparty na wielkim, multimilionowym produkcie, na którym pewnie twórcy zarobią miliard dolarów. Jest tytułem, do którego siada się w niedzielne popołudnie z rodziną, akurat jak leci w telewizji, żeby sobie obejrzeć albo na platformie streamingowej, żeby po prostu spędzić razem czas, żeby wspólnie się pośmiać, bo film ma jakieś pozytywne, klasyczne wartości, ma dużo właśnie humoru, ma dużo uroku, ma w sobie sporo też wrażliwości obok tej kreatywności i no jasna cholera, no. Kim ja jestem, żeby nie powiedzieć, że taki film potrzebuje... To zdanie kompletnie nie ma sensu. W sensie, chciałem być bardzo kreatywny, tak jak minecraft, ale nie wyszło mi. Chciałem po prostu powiedzieć, że podoba mi się, to było dopiero kreatywne. Podoba mi się cholernie, znaczy takich filmów nam potrzeba. Jasne, blockbusterów, jasne, wciąż w tej hegemonii IP i tego, że do kin już ściąga się tylko ludzi, którzy już znają duże marki i chcą jeszcze więcej tych znanych marek poprzez remake'i, sequele, adaptacje. Ale jeżeli tak ma wyglądać ten świat, jeżeli tak ma być urządzony, No to ja takich filmów bym chciał więcej. W sensie życzyłbym, żeby kolejny film od Marvela był tak oryginalny, mówię tu o Fantastycznej Czwórce, chociaż wcześniej będą jeszcze Thunderbolts, to życzę, żeby i Fantastyczna Czwórka, i Thunderbolts były tak kreatywne, tak urocze, tak fajne, jak właśnie w przypadku Minecrafta, które zrobili ewidentnie ludzie, którzy kochają to robić. Od ludzi dla ludzi na pierwszym miejscu, a dopiero na drugim od korporacji dla konsumentów. Idźcie do kina koniecznie z dziećmi, ale będziecie się śmiali częściej od nich. Naprawdę, myślę, że będziecie śmiali się częściej od nich, bo wielu żartów nie zrozumieją i to też dobrze świadczy o tym filmie, uważam, ale nawet jeżeli nie macie dzieci, idźcie po prostu sami, bo to jest kawał dobrej rozrywki i nie pamiętam, kiedy tak bardzo rozjechałbym się z krytykami w ocenie jak w tym momencie. Oczywiście są krytycy, którzy dobrze oceniają ten film, mówią wprost, jestem mile zaskoczony, ale ta średnia ocen jest raczej niepochlebna dla tego filmu. No ja mówię śmiało, że takie 7,5 albo nawet 8 na 10 bym wystawił. Bawiłem się bardzo dobrze, obejrzę ten film na pewno raz i jeszcze będę cieszył oko jego estetyką i poprawiał sobie nim humor. To jest doskonały przykład tak zwanego feel good movie, więc jeżeli macie czas w weekend, wybierzcie się do kina, bo naprawdę warto. Nie czekajcie na streaming, idźcie do kina i dołączcie do tej masy, która pomoże filmowi zarobić $1 miliard. No i jeszcze raz powtórzę, przepraszam. Przepraszam cię, Minecraft, oceniłem cię pochopnie. Jest to lekcja na przyszłość. Nie tylko dla mnie, myślę, że dla wszystkich. Jeżeli wam się podoba ta recenzja, to zachęcam was do wspierania bez schematu nas na Patronite, bo właśnie zrobiliśmy tam odświeżenie. Duże odświeżenie, ujednociliśmy nagrody, zmieniliśmy trochę cele, uprościliśmy bardzo wszystko. Teraz te plakaty, które są za mną, które widzisz, można zgarnąć już od 100 zł, właśnie 50 na 70 cm plakat, ale zlikwidowaliśmy w ogóle karteczki, które były wcześniej w takim małym formacie i teraz robimy mini plakaty w formacie A4, to jest 20 na 30 cm, które też można sobie oprawić. Właśnie takie i to już wspierając kwotą od 40 zł, więc proszę, rozważcie wspieranie, wspierajcie nas, czyli cały mój team, osoby, które robią okładki, Michała, który robi montaż, Sławka, który robi ilustracje, drukarnię Fine Art w Krakowie, która drukuje to wszystko na wspaniałym papierze. Zachęcam was, link znajdziecie w opisie pod filmem i tu gdzieś się teraz pojawi zakładka. Będę wam bardzo wdzięczny, tym bardziej, że zbieramy na zrobienie eseju o Elden Ring.